Oto przed Wami kolejny materiał o komputerze dla gracza. Jednostka centralna, której cena wyniesie blisko trzy tysiące złotych. To kolejna konfiguracja, którą chcemy Wam przybliżyć i pokazać, jak sprawdzi się w nowych tytułach. W tym materiale dowiecie się, z jakich komponentów przygotujemy jednostkę centralną i pokażemy, jak spisuje się ten sprzęt w grach przygotowanych pod DirectX dwanaście. Zapraszamy! Zaczynamy od omówienia podzespołów, które złożą się na konfigurację w budżecie około trzech tysięcy złotych i pozwolą na bezstresową zabawę w tytuły, które już są w obiegu, jak i te, które dopiero pojawią się w roku dwa tysiące siedemnastym. Sercem komputera jest procesor A M D. Tym razem wybór padł na model F X osiem tysięcy trzysta, który pracuje z zegarem trzy przecinek trzy gigaherca normalnie, a w trybie turbo będzie to nawet cztery przecinek dwa gigaherca. Model ten należy do serii Black Edition, czyli będzie można z niego wycisnąć jeszcze trochę po podkręceniu. Cena wraz z wentylatorem nie powinna przekroczyć pięciuset złotych. Płyta główna to model M S I dziewięćset siedemdziesiąt A Gaming Pro Carbon z podstawką A M trzy plus. Na uwagę zasługuje bardzo dobre wykonanie, zwłaszcza sekcja zasilająca procesor i kondensatory Military Class cztery. Będzie to szczególnie ważne, kiedy zdecydujemy się podkręcić procesor. Co jeszcze? Obsługa do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci RAM i obecność slotu SATA M dwa. Oczywiście mamy całą baterię gniazd U S B, w tym najnowsze w standardzie trzy jeden A i C. Cena płyty to jakieś czterysta osiemdziesiąt złotych. Na płycie umieścimy pamięci D D R trzy Corsair Vengeance w dwóch kościach po cztery gigabajty. Pamięć pracuje z zegarem tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców. To, co wyróżnia pamięci, to sporej wielkości radiatory i cena, która wynosi jakieś dwieście sześćdziesiąt złotych za komplet. Z racji tego, że płyta główna posiada złącze SATA M dwa, zdecydowaliśmy się na dysk S S D właśnie na tym złączu. Wybór padł na rozwiązanie Intela. Seria sześćset P o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów z rewelacyjnym odczytem na poziomie półtora gigabajta na sekundę. Cena dysku to jakieś czterysta dwadzieścia pięć złotych. Całość będzie zasilana zasilaczem Silentium P C Vero L jeden o mocy pięciuset watów. Sprzęt jest sprawdzony i radzi sobie ze zdecydowanie mocniejszymi konfiguracjami. Cena zasilacza to jakieś sto siedemdziesiąt złotych. Pozostała kwestia obudowy. Wygląd to bardzo indywidualna sprawa. Na potrzeby prezentacji zdecydowaliśmy się na rozwiązanie Silentium P C Brutus M dziesięć. To kompaktowa obudowa i choć w pierwszej chwili może się to wydawać niewykonalne, zmieścimy w niej wszystkie wymienione wyżej komponenty. Model Brutus M dziesięć Pure Black wyceniono na zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oto i cała konfiguracja. Po podsumowaniu wyjdzie nam jakieś dwa tysiące dziewięćset trzydzieści złotych. To, co zostanie, przeznaczymy na klawiaturę, myszkę, napęd optyczny i głośniki, czy choćby lepsze chłodzenie na procesor. Wszystko według potrzeb. Pamiętajcie, że ceny poszczególnych elementów mogą się różnić od tych znalezionych przez nas. Głównie wpływ na taki stan rzeczy mają kursy walut. Wszak wszystkie podzespoły, które trafiają do sklepów, kupowane są w twardej walucie od producentów. Zabieramy się za składanie komputera.
Słusznie zauważyliście, że czegoś tutaj brakuje. Grafika. Tym razem to Wam pozwolimy wybrać układ graficzny. Klikając na lewą stronę ekranu zobaczycie, jak nasz zestaw spisuje się z kartą M S I R X czterysta siedemdziesiąt Gaming X z pamięcią cztery gigabajty. Wybierając prawą stronę zobaczycie, jak spisuje się ta konfiguracja w parze z kartą Palit G T X dziesięć sześćdziesiąt z trzema gigabajtami pamięci. Obie karty są dostępne w podobnej cenie około tysiąca złotych.